Dysonans poznawczy to stan nieprzyjemnego napięcia psychicznego, który odczuwamy na przykład gdy dwa nasze poglądy okazują się być ze sobą sprzeczne lub gdy docierają do nas informacje przeczące naszemu obrazowi świata. Czyli innymi słowy, gdy okazuje się, że nasza teoria nie do końca pasuje do rzeczywistości. W takiej sytuacji nasz mózg stara się zażegnać ten nieprzyjemny stan i pomimo iż teoretycznie preferowana byłaby zmiana swoich przekonań tak, by pasowały one do faktów, to niestety zmiana ugruntowanych poglądów i zachowań przychodzi nam trudno. Dlatego skutkuje to czasem na przykład podświadomym wyparciem niewygodnej informacji, gdyż jest to znacznie mniej kosztowne psychicznie niż przyznanie, że się myliliśmy, a zwłaszcza gdy musielibyśmy to zrobić publicznie. Dobrym tego przykładem może być to, że pomimo iż palacze mają dokładnie taki sam dostęp do informacji na temat szkodliwości palenia jak osoby niepalące, to jednak statystycznie częściej umniejszają oni negatywne skutki palenia. W szczególnie silnych przypadkach dysonansu poznawczego, który może powstać na przykład gdy otrzymujemy informacje przeczące przekonaniom, na których zbudowaliśmy część swojej tożsamości, może dochodzić nawet do czegoś na kształt halucynacji. W takiej sytuacji mózg może podświadomie zniekształcić docierające do nas informacje, tak by łatwo można było je odrzucić i byśmy nie musieli przyznawać, na przykład, że od lat jesteśmy w błędzie. Skutkiem tego jest przekonanie, że rozmówca powiedział coś innego niż naprawdę. Na przykład, przedstawiając palaczowi fakty ukazujące, że palacze umierają średnio kilkanaście lat wcześniej niż osoby niepalące, można spotkać się z reakcją, że nie masz prawa ograniczać mojej wolności wyboru i dyktować mi, jak mam żyć. Co jest w efekcie nieświadomym atakowaniem chochoła zamiast odnoszeniem się do faktycznego stwierdzenia rozmówcy. Widocznymi objawami takiego stanu może być emocjonalna, gniewna reakcja, nieproporcjonalna do poruszanego tematu i zauważalne opóźnienie reakcji, jakby ktoś zawiesił się na chwilkę. Dodatkowo osoba taka nie pamięta potem, co dokładnie powiedział rozmówca. Pamięta, że powiedział coś złego, ale nie potrafi przytoczyć jego słów. Natomiast pierwszym krokiem do radzenia sobie z tym zjawiskiem w samym sobie jest świadomość, że może ono występować. I zwracanie uwagi na to, że mózg może próbować nas oszukać, by zmniejszyć nasz dyskomfort, gdy docierają do nas informacje sprzeczne z naszym światopoglądem.